Jak automatycznie udostępniać oraz zamykać kolejne tematy lub pojedyncze składowe? Jak zwykle włączamy tryb edycji. Najpierw zaprezentuję, jak udostępnić lub zamknąć dostęp do całego tematu. Na wysokości tematu, w naszym przypadku wykładu numer dwa, czyli w prawym górnym rogu, rozwijamy menu. Wybieramy opcję Modyfikuj, a następnie Edytuj streszczenie. W każdej składowej mamy dostępny blok odpowiadający za ograniczenie dostępu. Rozwijamy go i wybieramy opcję Dodaj ograniczenie. Z dostępnych opcji nas w tym przypadku interesuje ograniczenie na podstawie daty. Można tutaj wstawić zarówno pojedyncze daty otwarcia lub zamknięcia, jak również ich zakres. Wybieramy więc opcję Data. Ustawiamy datę, w tym przypadku od kiedy będzie dostępna składowa, choć również możemy ustawić tutaj datę zamknięcia, yy, zmieniając opcję od na aż do. My ustawiamy dostępność od dziesiątego kwietnia od godziny ósmej i zapisujemy ją. Widzimy na czerwono informację o dostępności składowej. W tym przypadku blok będzie dostępny od tej daty i godziny. Zobaczmy, jak to wygląda od strony studenta. Jak widać, niedostępne są wszystkie elementy w temacie, który ograniczyliśmy, czyli student nie widzi żadnego podtematu. Jeżeli chcielibyśmy dodatkowo ograniczyć dostęp do tematu, ale w zakresie dat, dokonujemy następującej zmiany. Edytujemy jeszcze raz opcję, czyli wybieramy Modyfikuj, edytuj streszczenie i w ograniczeniu dostępu dodajemy jeszcze jedno ograniczenie, czyli naciskamy Dodaj ograniczenie i tym razem yy, ustalamy, zmieniając okres aż do i ustalamy, kiedy student utraci dostęp do tego tematu. W naszym przypadku będzie to dziesięciodniowy dostęp. Proszę pamiętać, szczególnie ustalając daty zamknięcia składowych, że godzina zero zero oznacza początek dnia. W naszym przypadku dziewiętnastego kwietnia do północy studenci mogliby skorzystać z materiałów, a dwudziestego kwietnia już nikt nie miałby dostępu. Dlatego też dla bezpieczeństwa proponuję ustawić godzinę dwudziestą trzecią pięćdziesiąt pięć. No i zapisujemy zmiany.
Teraz student zobaczy ten nasz wykład tylko i wyłącznie w tym zakresie dat, czyli prawie przez dziesięć dni. Analogicznie możemy postąpić z pojedynczymi składowymi. Nasza prezentacja z wykładu będzie automatycznie dostępna dopiero od wybranej daty. Jak to zrobić? Na wysokości składowej wybieramy Modyfikuj i edytuj ustawienia. Wszystkie składowe posiadają taki blok Ogranicz dostęp. Rozwijamy go i dodajemy ograniczenie. Znowu wybieramy datę. No i ustalamy termin, od kiedy nasza prezentacja będzie dostępna. Ustalamy, że to będzie dziesiątego kwietnia od godziny dziesiątej. I zapisujemy i wracamy do kursu. Widzimy, że tym razem ograniczenie jest podane na wysokości składowej, a jej nazwa jest widoczna na szaro. Od strony studenta wygląda to następująco. Student widzi ograniczenie i nie ma możliwości kliknięcia na nazwie składowej, aby zobaczyć jej zawartość. Ograniczenie oczywiście automatycznie zniknie po tej dacie.